Hejka, siemanko, widzę. Musicie chwilkę poczekać. To z tym mam, ale robię nadal tą bazę z Minecrafta. Yy, musiałbym chyba podjaśnić trochę ekran. Albo wstawić noktowizję. Nie wiem. Jaskrawej chyba bym trzeba zrobić. Dobra, tak wygląda moja baza. Ja chyba potem to urządzę. Stwierdziłem, że to będzie serwer i daj dla każdego youtubera. Tylko nie wiem, o co chodzi z tym małym zakamarkiem. Zepsutym małym zakamarkiem. Dobra. Um. Ogólnie tutaj będzie cała podłoga. No weź, zabierz tą gąbkę. Cała podłoga, ale przeszkadza mi to do tego wezmę pod kanonem noktowizjny okty. I strona noktowizji. Dziwnie teraz wygląda, zazwyczaj była niebieska. No i proszę, wszystko teraz wygląda raźniej. Ściany chciałbym przerobić trochę. Na ładniejsze. Dlatego najpierw zrobię starym sposobem, żeby mi się tutaj nic nie zawaliło. No i na przykład o, jak widać, świr można podmienić, bo tak to by normalnie spadł. Widzicie? Yy, dobra. Tutaj byśmy mogli zrobić tunel do kopalni. Tutaj bym tam coś oczyścił, coś bym zrobił. I tutaj by była kopalnia z taką, z taki, z taką podłogą, można powiedzieć. Mhm. Tak, to by było przepiękne. Y, teraz czas na ściany, można powiedzieć. Dobra, i ściany będą drewniane, dry, e... No tak, nieprzetworzone idealnie. Deski, deski mogły być... A nie, dobra, ściany zrobię ładniejsze. Y, taka będzie podłoga. Najpierw chciałbym sobie wyrzeźbić tą podłogę. Tak, jakby tak by mi pasowało. Tak. A to tak, żeby było w każdym rogu. Eee! Przepraszam. I po co ja wziąłem te pochodnie? No jak ja głupi. Po to wziąłem pochodnie, żeby je ustawić. Pomyśleć trochę, a nie robić.
Okej. Mi się to już zaczyna podobać. Żadne głupoty. Dobra, musi być wyrównany. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jest! Okej. I teraz tutaj powinna lecieć ściana. Dlatego wiem, co robić. Ściana na pewno nie będzie taka, bo taka ściana jest brzydka, dlatego będzie trzeba, będzie trzeba to zmienić. Bo tak to na pewno nie zostanie. Zresztą ten blok mi się niezbyt podoba na ścianę. Bo tak dziwnie się to obraca. Już wam zaraz pokażę. No z tej strony może to ładnie wygląda, nie aż tak, ale po całej reszcie nie opłaca mi się tak mieć. Dobra, i teraz licz, bo musi być równo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No dziewięć. Ale może być chyba jednak też równo sześć, bo... No weź! Nie rób sobie ze mnie jaj. Nie, nie, to, to jest przesada. Co jest? Nie no, bo ja przestanę robić w Minecrafcie wodę, jak będzie głosowanie na usunięcie wody. Wiem, że to jest dziwne, ale ja na pewno zagłosuję. Nie będzie oceanów. Bo ja wiem, że w Minecrafcie takie coś musi być. Ale ja tego nie chcę. Rozumiecie? Nie chcę. No aha, to stąd to leci. Teraz mi pokaż proszę skąd, jaki to ma tam strumień jakiś. Jak się dowiem, z jakiego to jest strumienia, to, to dostanie, to dostaną uwagę. Dobra, przeczytamy teraz to, znaczy policzymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, osiem wydaje się wystarczające.
Y, tutaj już musi być sześć. Dlatego tutaj już muszę policzyć. Okej, czyli... Dobra. Czy tutaj jest dziesięć chyba. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli ta, ta reszta jest murowana. Czaisz? Murujemy cię. Murujemy cię, ziomek. Murujemy cię. Murujemy to. Murujemy. Dobra, z tego co pomyślałem, nie powinno być już żadnych problemów z budową. Tylko lekki problem mamy z dachem, bo mi tutaj kapie ciągle na nos. Tak można to powiedzieć. To jest jakiejś tam bajki, co było, nie pamiętam już jakiej. Paweł i Gaweł chyba? Nie kojarzę. Mm, te prawa autorskie. Znaczy nie, że to prawa autorskie, ale ten. Po prostu sobie tak pomyślałem. Bo z tym mi się kojarzy moja siostra. A i co, wy nie wiedzieliście, że ja siostrę mam? I w sumie, bo ja nie mówiłem nic na ten temat. No teraz już wiecie. Dobra. No co to są za dźwięki? Ja chyba powoli zaczynam żałować, że to miejsce sobie wybrałem. Tam jeszcze gąbkę u góry postawię, żeby mi tutaj nic nie kapało na nos. Dobra, bo ja najpierw gąbkę ustawić, żeby każda kropla. Ej, to jest sposób, żeby nam nos, komuś na nos nie kapało. No kto wizja się kończy. Yy, że, że nie chcecie, żeby wam na nos kapało w Minecrafcie, wystarczy, że gąbkę położycie i powinno przestać. Dlatego jeżeli macie podwodną bazę, tak jak ja, potem będę musiał jakieś wyjście zrobić, to będziecie musieli, to zróbcie takie coś. I wam na nos nie będzie kapać.
Czekaj, sprawdzę, czy to działa najpierw. Nie kapie! A skąd coś zrobi się mokra, to będzie, będę musiał wymieniać. Dlatego będę musiał zbierać widzowie dużo gąbki, dlatego żeby mi się mokra nie zrobiła. Ja najpierw sobie zobaczę, ile minut już nagrywam. I co mi Fortnite'a uruchamia? Nagrywam dziewięć minut. Dlatego zaraz będziemy kończyć. Dobra. Dobra. Y tutaj, żeby to jakoś ładnie wyglądało, zrobimy takie coś. No co, po prostu lubię, żeby coś ładnie wyglądało, bo staram się często, ale niezbyt mi to zawsze wychodzi, dlatego... Mhm. Zrobimy takie coś. To podmienimy wszystkie błędy. To był chyba jeden błąd. No i ścianę zrobimy jakąś inną. No, na razie fajnie. To będziemy kończyć teraz ten film. I resztę bazy zrobimy w innych filmach. Ja już nie gram, jak coś na tym serwerze na razie. Znaczy ci, co, do, ci, co dołączą, dołączą, nie? Pora zdjąć whitelistę. Dobra, jesteśmy. I whitelistę zdejmujemy. I po następnym uruchomieniu będziecie mogli dołączać. Chyba że to teraz już... Z... O! Od razu włączono. Ciekawe, czy ktoś dołączy do nas. No, dobra. Na razie się udaje malutka baza, ale ulepszymy ją. Weźmiemy y, drewno takie P I N. To będzie ładne. Według mnie to będzie ładne tutaj w obicie.
No, ej, ale wiem, że to jest nie fair, że ja buduję sobie bazę na creative, a wy będziecie musieli wszystko na survivalu robić. A spokojnie. Y, be- zrobię, jeżeli mi się uda, to zrobię na tym serwerze takie coś, że będziecie mogli y, dostać takiego datapaka, y, p- jakby no takiego shulkera i będziecie mieli do tego przycisk. Jak się prze, jak klikniecie w ten przycisk, znaczy ustawicie na losowe R T P, y, no i to przeniesie was na specjalne kordy, gdzie ustawicie tą bazę i wystarczy, że klikniecie y, w te, na taki czerwony blok i po prostu wam się baza ustawi. Jak coś, to tego czerwonego bloku niszczyć się nie da, dlatego nie zniszczycie nikomu tego przejścia. Dobra. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Nara.